Muzeum powstało dzięki współpracy generalnie mojej i pana burmistrza. Że tak powiem, przez jakiś tam czas współpracy Grupy Rekonstrukcji Historycznej 8 Pułku Piechoty, całej grupy zresztą, tutaj z władzami miasta, prosiliśmy pana burmistrza o to, żeby jednak powstało to muzeum, żeby tutaj było, żeby tutaj wreszcie można było pokazać te zbiory po tych żołnierzach Kleeberga. No, rekonstrukcja bitwy, znaczy bitwa pod Kockiem, bitwa, która przeszła do historii jako ostatnia bitwa września 1939 roku, nie miała swojej siedziby, nie miała gdzie pokazać tych eksponatów po tych żołnierzach i Kock po prostu, jako że był znany z tego, że był miejscem, miastem ostatniej bitwy, nie miał muzeum, prawdziwego takiego muzeum, gdzie można było zobaczyć eksponaty właśnie po żołnierzach generała Kleeberga i po samym generale. My żeśmy przez 3 lata próbowali coś zrobić, odremontowaliśmy starą Izbę Pamięci, zresztą w której byliśmy też z kanałem S ze 3 razy chyba. No było to mało miejsca, eksponaty, które mieliśmy wykopane, gdzieś tam znalezione, podarowane, leżały w skrzyniach, po prostu czekały na motyw, gdzie można będzie je wyeksponować. No i tutaj, mając te 350 metrów, możemy wyeksponować wszystko. A jeszcze jest to mało, bo naprawdę możemy jeszcze przynajmniej z 10-20 metrów pokazać rzeczy. Naprawdę mamy dużo eksponatów, mamy dużo, że tak powiem, do przekazania ludziom. Izba Pamięci w Kocku jest pierwszym tutaj chyba takim muzeum multimedialnym. Mamy tutaj ponad 23 multimedia, różne multimedia. Mamy salę multimedialną do pokazów filmów i od tej sali będzie zaczynało się każde zwiedzanie, od pokazu filmu o Kocku. Następnie potem w każdej mniejszej dioramie znajduje się jakiś tam telewizor czy jakiś tam inny sprzęt do pokazów multimedialnych, gdzie będą pokazywane różne rzeczy z właśnie życia miasta Kocka, z życia żołnierzy, z żołnierzy generała Kleeberga, a także żołnierzy AK, WiN-u i oczywiście okresu II wojny światowej. W sumie jest zarejestrowanych ponad 2,5 tysiąca eksponatów tutaj. Z tego większość eksponatów są, znaczy jest dużo rzadkich eksponatów. Są też takie eksponaty, które można znaleźć w każdym jednym muzeum, ale mamy dużo zdjęć z Kocka tutaj z tego rejonu. Mamy dużo zdjęć tutaj mieszkańców Kocka, podarowanych nam właśnie przez mieszkańców Kocka, dużo zdjęć żołnierzy Kocka oraz niepublikowane zdjęcia z Bitwy Kockiej. Są ciekawe i ostatnio, gdy była u nas telewizja Lublin, stwierdził pan Adam Sikorski, że mamy Dużo eksponatów, których w życiu nie widział, na przykład, nie, które można było tutaj znaleźć w tym rejonie. Myśmy tutaj szukali w tym rejonie, znaleźliśmy i w tym momencie można je zobaczyć, bo naprawdę są ciekawe i jest ich no, może niewiele, ale są na tak zwaną, na skalę światową, że tak powiem, są wyjątkami. Tak jak na przykład laska carska, jak na przykład takie coś jak podziękowania za wojnę, pierwszą wojnę światową dla żołnierza polskiego, książeczka militarna z I wojny światowej, austro-węgierska, dużo po policjantach państwowych mamy tutaj z tego rejonu. Mamy też dużo ciekawostek z Katynia, przekazane nam przez dwie osoby, przez państwa Piekutowskich i przez państwa Morawskich. Są to rzeczy, pamiątki po ich dziadkach, ojcach, którzy tam zginęli i mam nadzieję, że tutaj będą już ekspozycje czasowe. Pierwszą ekspozycją czasową będzie ekspozycja Policjanci Państwowi i Żołnierze na misjach pokojowych. To jest ekspozycja, która będzie u nas na otwarciu i potem przez jakiś czas będzie można ją oglądać. Następnie potem zmienimy tą ekspozycję na inną. Myślę, że ekspozycje czasowe też będą się zmieniały co jakiś czas i będą przyciągały tutaj, że tak powiem, rzesze turystów. Każdy, kto przyjedzie do Kocka, będzie chciał zobaczyć muzeum w Kocku, czy tą Izbę Pamięci w Kocku, będzie wiedział, jak tutaj do nas dotrzeć. Pod pomnikiem generała Kleeberga będzie wskazówka, jak dotrzeć do tej Izby Pamięci. Będziemy też informowali o różnych naszych poczynaniach w mediach. Zaczynamy tak zwany projekt 3D. Wychodzimy do ludzi, po prostu muzeum wychodzi do ludzi i będziemy pierwszym takim pokazem, nocnym pokazem multimedialnym w mieście będzie pokaz Bitwy pod Kockiem. Zapraszamy serdecznie na ten pokaz, to będzie w sobotę, zaraz po apelu poległych. Apel poległych będzie też w sobotę przed bitwą, przed rekonstrukcją bitwy, przepraszam, przed bitwą kocką. I obchody będą w niedzielę. My w sobotę robimy apel poległych, no i oczywiście ten pokaz multimedialny nocny na terenie miasta Kocka. Po 7 października będzie już otwarta. Godziny otwarcia będą i dni otwarcia będą na plakatach, pojawią się na plakatach, które będą w każdym mieście. Poza tym będą telefony do przewodników, żeby można było indywidualnie umówić się na zwiedzanie, gdzie też będzie taka możliwość. I tak samo skierujemy to wszystko do szkół, bo szkoły mogą sobie tutaj zrobić na przykład lekcje historii. Pod naszym patronatem naprawdę mogą być ciekawe lekcje historii w takiej właśnie Izbie Pamięci.
Mogę tylko dodać tyle, że bardzo nas cieszy, że to muzeum jest otwarte. Z tego, co mieliśmy przedtem, malutką izdebkę, można powiedzieć, 35 metrów, przeszliśmy na 350 metrów, gdzie możemy wszystkie eksponaty pokazać zwiedzającym.
Chętnie zapraszamy wszystkich, chętnie poopowiadamy o dziejach i losach generała Kleeberga, jak i jego samodzielnej grupy operacyjnej Polesie. Opowiemy o dużo wiadomości mamy na temat eksponatów, których ludzie nam przekazali. Zapraszamy bardzo.